Jajecznica Kolumba, rozdział 11. Dookoła świata. Ferdynand Magellan. Ciepły lipcowy wieczór aż prosił się o spacer, ale jedyne, co mógł zrobić tata, to pokuśtykać na balkon. Przez ten idiotyczny gips stracę całe wakacje, burczał. Noc taka piękna, a ja nawet do parku nie mogę się wybrać. Mama zapatrzyła się w niebo. Rzeczywiście, wspaniały widok, przyznała. To niezwykłe, że 500 lat temu Kolumb i Vasco da Gama mieli nad głowami identyczne gwiazdy. Ten najjaśniejszy punkt to Wenus, wyjaśnił dziadek. W dawnych czasach nazywano ją gwiazdą poranną, bo była doskonale widoczna do samego świtu. Tam na północy widać gwiazdę polarną, która prawie nie zmienia położenia. Wszystkie one przez wieki były najwierniejszymi przyjaciółkami podróżników. Dzięki nim mogli ustalić swoje położenie, a konkretnie szerokość geograficzną, na jakiej się znajdowali. Zawsze miałem z tym problem, przyznałem ze wstydem. Szerokość, długość, wszystko mi się plącze. To akurat proste. Dziadek wygrzebał z kąta na balkonie starą piłkę do kosza. Tylko spójrz. Ziemia jest kulą, która krąży wokół słońca i jednocześnie obraca się wokół własnej osi. Zademonstrował na piłce. Dwa punkty na krańcach osi to bieguny. Gdybyś pociął piłkę na plasterki, to uzyskałbyś równoleżniki, czyli opasujące ją okręgi. Ten największy to równik, przypomniała sobie mama. Tata spojrzał na swój wystający brzuch. Ja mam równik w pasie, powiedział z żalem. Równik ma aż 40 075 kilometrów długości. Wszystkie kolejne równoleżniki, poczynając od niego, są krótsze. Niektóre doczekały się własnych oficjalnych nazw, na przykład koło podbiegunowe północne i południowe, zwrotnik raka czy zwrotnik koziorożca. Inne ochrzcili marynarze jako ryczące czterdziestki, wyjące pięćdziesiątki i bezludne sześćdziesiątki. Ostatnio podczas festiwalu w Sopocie widziałam na scenie kilka ryczących czterdziestek i jedną wyjącą pięćdziesiątkę, zachichotał tata. Ale mamie wcale nie spodobał się ten stary dowcip. Chodzi o pasy wód na półkuli południowej, często nawiedzane przez straszliwe cyklony. Cyklon, silny tropikalny wiatr przemieszczający się spiralnie w kierunku tak zwanego oka cyklonu, czyli obszaru, w którym cichnie lub całkowicie zamiera.
Rozciągają się one między 40. a 60. stopniem szerokości geograficznej południowej i słyną z tego, że wiele statków spoczęło na ich dnie. Każdy marynarz, któremu uda się przekroczyć równik, przechodzi uroczysty chrzest. A jeśli przepłynie 40 i 50, otrzymuje prawo gwizdania na pokładzie. Fiu, fiu, gwizdnęła mama. A jak to jest z długościami? Spytałem. Dziadek znowu podniósł piłkę. To półokręgi łączące dwa bieguny, wyjaśnił. Zupełnie jak cząstki pomarańczy. Wszystkie są tej samej długości i żaden z nich się nie wyróżnia. Dopiero w roku 1884 ustalono, że jeden z nich będzie południkiem zerowym, dzięki czemu uzyskano pełną siatkę geograficzną, czyli układ przecinających się linii, dzięki którym żeglarze mogli ustalić swoją pozycję na oceanie. Aż do tej pory z ustaleniem szerokości nie było problemu. Wystarczyło obserwować gwiazdy i przy pomocy kwadrant, znany od czasów starożytnej Grecji instrument do wyznaczania położenia gwiazd na niebie, i przy pomocy kwadrantu zmierzyć kąt między horyzontem a ich położeniem na niebie. Natomiast długość geograficzna przysparzała wielu problemów. Aby ją ustalić, trzeba było mozolnie mierzyć czas. A to z braku precyzyjnych zegarów nie było łatwe. Nic dziwnego, że podczas podróży Magellana na jego statku znalazło się aż kilkadziesiąt klepsydr. Tata zastrzygł uszami. Wyprawa Magellana? Wiedziałem, że znów nam coś opowiesz. Niech ojciec nie traci czasu, zachęciła go mama. Ferdynand Magellan był Portugalczykiem, zaczął swoją opowieść dziadek. Przez wiele lat wiernie służył swojemu królowi w Indiach, w których od czasów Vasco da Gamy powstało sporo portugalskich faktorii handlowych. I w Afryce Północnej, gdzie nawet raniono go podczas oblężenia arabskiej twierdzy. Niestety, jego zasługi nie zostały należycie docenione. Nie otrzymał obiecanej podwyżki i zapowiedziano mu zwolnienie ze służby. W tej sytuacji uniósł się honorem, zrzekł się portugalskiego obywatelstwa i wyjechał do Hiszpanii, a tam zaofiarował swoje usługi panującemu w tym kraju Karolowi V Habsburgowi. Oho, historia się powtarza, zauważyła mama. Czyżby Portugalczycy od czasów Kolumba niczego się nie nauczyli?
Najwyraźniej mieli dużo dzielnych kapitanów, choć utraty Magellana prędko pożałowali, odparł dziadek. W Hiszpanii udało mu się pozyskać możnych protektorów i namówić Karola V do zorganizowania wyprawy na Wyspy Korzenne. Magellan zaproponował, że uda się tam drogą zachodnią, opływając Amerykę od południa. A swoje nadzieje oparł na niedawnym odkryciu olbrzymiej zatoki, którą uważał za przejście na drugą stronę kontynentu. W rzeczywistości było to ujście rzeki La Plata, o czym niebawem sam się przekonał. 20 września 1519 roku z portu Sanlúcar de Barrameda wypłynęło 5 okrętów i 270 ludzi. Gdy usłyszał o tym portugalski król Manuel I, wpadł we wściekłość i rozkazał swoim statkom za wszelką cenę zatrzymać Hiszpanów. Pies ogrodnika, powiedział pogardliwie tata. Typowy, zgodził się dziadek. Magellanowi udało się wymknąć pogoni i pożeglował przez Atlantyk. 20 listopada przekroczył równik, a 6 grudnia dotarł do brazylijskich wybrzeży Ameryki. W owym czasie było to terytorium portugalskie, ale nikt jeszcze nie wiedział o rozkazie króla Manuela, więc Magellana przyjęto gościnnie. Stamtąd pożeglował na południe i zbadał ujście La Platy, która ku jego rozczarowaniu okazała się rzeką, a nie przesmykiem łączącym oceany. Od tej chwili poruszał się po terenach, które nie zostały zbadane i naniesione na mapy. Wpływał do każdej, nawet najmniejszej zatoczki, z nadzieją, że okaże się ona upragnionym przejściem, ale na próżno. Zimę postanowił spędzić w osadzie założonej na wybrzeżu dzisiejszej Argentyny. To był naprawdę trudny czas. Ludzie Magellana szemrali, że nie chcą płynąć na wody pełne morskich potworów, a na koniec tej wędrówki spaść poza krawędź świata. Do tego wciąż padał lodowaty deszcz, a to, co widzieli na lądzie, też nie napawało otuchą. Marynarze natknęli się tam na przedziwnego wielbłąda bez garbu oraz czarną gęś, której nie trzeba było skubać, a także na prawdziwych olbrzymów. Tata zrobił wielkie oczy. Matko jedyna! Czy oni nadużywali alkoholu? Bez wątpienia byli pierwszymi Europejczykami, którzy ujrzeli lamę i pingwina. A co się tyczy olbrzymów, to kronikarz wyprawy, Wenecjanin Antonio Pigafetta, twierdził, że pewnego dnia spotkali człowieka, któremu sięgali zaledwie do pasa. Nazwali go Patagoa, czyli Wielka Stopa, a całą krainę Patagonią.
Ojciec chyba nie robi sobie z nas żartów, nastroszyła się mama. Czego jak czego, ale olbrzymów nie ma. Dziadek wzruszył ramionami. Najprawdopodobniej Pigafetta zobaczył Indian w wielkich futrzanych butach albo tylko pozostawione przez nich ślady, a resztę nieco podkoloryzował. Jak było, tak było. Rychło okazało się, że Magellan ma większe kłopoty niż prawdziwe czy też zmyślone olbrzymy. Na trzech z jego pięciu statków wybuchł bunt, a ich kapitanowie domagali się natychmiastowego powrotu do domu. Portugalczyk pokazał wtedy, że jest naprawdę twardym i nieustępliwym człowiekiem. Stłumił rebelię w zarodku. Dwóch kapitanów kazał ściąć, a jednego oraz sprzyjającego spiskowcom kapelana pozostawił na brzegu Patagonii. Kapelan, duchowny przydzielony do obsługi jakiejś grupy osób, oddziału wojskowego, chorych w szpitalu lub więźniów. Mam nadzieję, że chciał tylko nastraszyć tych biedaków. Wrócił po nich, prawda? Spytała mama. Dziadek potrząsnął głową. To była surowa kara, ale Magellan nie pierwszy i nie ostatni raz udowodnił, że jest człowiekiem bezwzględnym. Następne wyprawy do Patagonii poszukiwały ich śladów, ale na próżno. Tymczasem portugalski kapitan popłynął dalej szukać drogi do Wysp Korzennych. Jego statki musiały walczyć z potężną burzą i silnymi prądami morskimi. Jeden z okrętów rozbił się o skały, inny niespodziewanie zawrócił w wąskim przesmyku i uciekł do domu, ale trzy pozostałe wreszcie wpłynęły do cieśniny, której wody były głębokie i słone. Po 13 miesiącach od wypłynięcia z Hiszpanii wreszcie znaleźli przesmyk łączący oceany. Tata nie byłby sobą, gdyby nie sięgnął po mapę i dokładnie jej nie obejrzał w świetle latarki. Cieśnina Magellana! Oznajmił z satysfakcją. To rozumiem. Od razu wiadomo, kto ją odkrył. Magellan popełnił błąd, choć trudno go o to winić, orzekł dziadek. Wystarczyło konsekwentnie podążać na południe i opłynąć Amerykę wokół przylądka Horn, tak jak robią to dzisiaj żeglarze. Zamiast tego zapuścił się na niezwykle niebezpieczne wody, pełne zdradliwych prądów, podwodnych skał i gęstej jak mleko mgły. Przeprawa przez cieśninę trwała miesiąc i przez cały ten czas jego marynarze mieli duszę na ramieniu. Gdy wreszcie 28 listopada 1520 roku trzy statki wpłynęły na spokojne, bezkresne wody, wszyscy odetchnęli z ulgą. Nic dziwnego, że kapitan rozpłakał się ze szczęścia i nazwał je Mar Pacifico, czyli Morze Spokojne.
Trzeba przyznać, że Magellan miał naprawdę wiele szczęścia, bo podczas całej wędrówki przez Pacyfik towarzyszyła mu piękna pogoda i sprzyjające wiatry. W rzeczywistości ten ocean słynie ze wściekłych sztormów, straszliwych cyklonów i wywołanych przez podwodne trzęsienia ziemi fal tsunami. Ale Magellana nie spotkało żadne z tych nieszczęść? Upewniła się mama. I bez tego miał dość kłopotów, odparł dziadek. Choć na Pacyfiku nie brakuje wysp, to jego statki nie natrafiły na żadną z nich. Marynarze umierali na szkorbut jak muchy i cierpieli katusze z głodu. Pigafetta zapisał w swoim dzienniku, że zjedli nawet skórzane pokrowce na reje. Brrr, wzdrygnęła się mama. Taka potrawa nawet z pieprzem i cynamonem nie mogła być dobra. Ale w końcu pokonali ocean? Upewniłem się. A jakże? A tam czekała na nich niespodzianka. Wyobraźcie sobie, że podczas całej podróży Magellanowi towarzyszył jego wierny sługa pochodzący z Azji. Chłopak został kupiony przez niego jeszcze w Indiach od kupców, którzy porwali go z rodzinnych stron i ochrzczony imieniem Henryk. Gdy wyprawa wreszcie dotarła do Wysp Filipińskich, oszołomiony chłopak pojął, że doskonale rozumie język tubylców. Tata zmarszczył brwi. Co to znaczy? Że Henryk był pierwszym człowiekiem, który okrążył świat. Szkoda, że ta sztuka nie udała się Magellanowi. Umarł podczas podróży? Zasmuciła się mama. Jak to się stało? Mówiłem już, że straszny był z niego uparciuch. Gdy jego statki dotarły do wyspy Cebu, okazało się, że krajowcy są pod wielkim wrażeniem Europejczyków i posiadanej przez nich broni palnej. Tak bardzo ich podziwiali, że kilku radżów, czyli władców południowo-wschodniej Azji, bez wahania przyjęło chrzest i oddało się pod rękę hiszpańskiego króla. Przy tej okazji jeden z nich poprosił przybyszów, żeby pomogli mu zrobić porządek z wrednym sąsiadem o imieniu Cila Pupu. Dufny w swoje siły Magellan wzgardził armią nowego sojusznika i wylądował na wyspie Mactan. Jedynie z kilkudziesięcioma uzbrojonymi w kusze, muszkiety i piki marynarzami. Niestety przeliczył się i został zaatakowany przez przeważające siły przeciwnika i sam poległ w starciu. To faktycznie pech, przyznał zmartwiony tata. Jednak wyprawa była kontynuowana. Hiszpańskie statki dotarły do wysp korzennych, wyładowały swoje ładownie po brzegi.
Pachnącymi przyprawami i wyruszyły w drogę do domu dobrze znaną trasą, wytyczoną przez Vasco da Gamę. Gdy wreszcie po wielu przeciwnościach dopłynęły do Wysp Zielonego Przylądka, podróżników spotkała kolejna niespodzianka. Byli pewni, że wpłynęli do portu w środę, gdy tymczasem zamieszkujący wyspy Portugalczycy utrzymywali, że w czwartek. Pamiętacie jeszcze o kilkudziesięciu klepsydrach, które towarzyszyły wyprawie? Tajemnicze zgubienie jednego dnia wyjaśniło się dopiero po powrocie do Sewilli. Otóż podczas podróży dookoła świata, podczas przekraczania każdego stopnia długości geograficznej, słońce wstaje o 4 minuty wcześniej lub później, w zależności od tego, w którą stronę zmierzamy. W przypadku hiszpańskich żeglarzy strata wyniosła dokładnie 1440 minut, czyli jeden dzień. To odwrotnie niż w książce w 80 dni dookoła świata Juliusza Verna, zauważyłem. Phileas Fogg był przekonany, że przegrał zakład, ale okazało się, że wygrał, bo podczas podróży na wschód zyskał jedną dobę. Widzę, że czytasz dobre książki, uśmiechnął się dziadek. A jak skończyła się wyprawa Magellana? Spytała mama. 6 września 1522 roku, po trwającej niemal 3 lata podróży, do Hiszpanii powrócił jeden z 5 statków, które wyruszyły w drogę. Na ląd wysiadło z niego 18 chorych, obdartych nędzarzy, którzy przywieźli ze sobą niewyobrażalne bogactwo. 25 ton goździków spoczywających w ładowni było wartych fortunę. Wystarczy, jeśli wam powiem, że dowodzący statkiem Juan Sebastian Elcano został sowicie wynagrodzony za swoje męstwo. Otrzymał od wdzięcznego Karola V ni mniej, ni więcej, tylko dożywotnią rentę, zamek, zbroję oraz 3 gałki muszkatołowe i 2 laski cynamonu. <laughs> Zdaje się, że za zawartość mojej szuflady z przyprawami w tamtych czasach można było się nieźle urządzić, powiedziała mama. Jestem pewien, że nie chodziło wyłącznie o kasę, mruknął filozoficznie tata. Ta wyprawa była jak podróż w kosmos i to taka, której uczestnicy wrócili na Ziemię. Szkoda, że Magellan nie dotarł aż do samego końca, ale ilekroć spojrzę na Wenus, będę myślał, że ustalał kierunek rejsu, wpatrując się w tę gwiazdę. Jestem pewna, że za 100 lat Albo 1000, jakiś podróżnik poleci także i do niej, odparł dziadek. Na razie wysłaliśmy do gwiazdy porannej sondę badawczą. Zgadnijcie, jak się nazywała. Tata spojrzał na dziadka, a on skinął głową. Naturalnie, Magellan.